Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ulti, czyli ja Gabriel. Dzisiaj pobawimy się <clears throat> w G T A cztery z policją. <clears throat> Szukam takiego idealnego miejsca do kampy. <clears throat> Ha, kosa. No nie. Jestem ciekaw, skąd policja wiedziała, że to akurat my. O nie, to posterunek. Oh no, bitch. Get out away. No wstawaj, że. Jezu. Haha. KitKaty bardzo dobre. Teraz zobaczcie, co za broń posiadam. Zobaczcie na to. Proszę, jak go wgięło. Szybko musimy się skampić pod tym mościkiem. Dobra.
Ja będę wam się tam kampił, kurde. Koniec zabawy, czas na ostrą grę. <clears throat> Ładunki. Bam! <clears throat> Wow! Mam nadzieję, że z góry nie zaczną schodzić. Dobra, trzeba sobie zmienić na jakiś dobry pistol. <clears throat> Nie mamy dobrego. Headshot. O, M C A. C S I jest bez jaj. I giń. Muchas gracias, señorita. Haha. Ha, ha. Jestem zabójcą. Zabijam niewinnych. Daj sak. Bum. Jedz to. Ktoś mi chyba tutaj podrzucił granata. Padaczka. <laughs> Leż. Di, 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 di. Skoro wy stoicie tam, jeszcze się tam skupiliście, to wychodźcie do mnie. Boom. Go to I. Boom. Go to me. Boom. Się obawiam, że ja coś tutaj kampią. Gdzie mamy Helkę? O kurde, ale się skampili. Siedzą tam sobie. To ja wam boom! <clears throat> Headshot.
Weźmy snajpę. Zestrzelmy jakichś paru kulfonów, którzy tutaj będą próbowali podejść. Nikt nie idzie? Strzelę w ciebie. Będę tak sobie kampił. A dawajcie mi kogoś. Hoch! Hoch! Giń. Jeszcze kolejni. <clears throat> Ja tam mam... Nie w tym miejscu. Nie bądźmy tacy źli. Bądźmy lepsi. Lepsi. Mhm. Teraz mamy linię ochrony. Nie będę oczywiście marnował na jakichś półdupków ammo, jakiej można headshota zasadzić. <clears throat> Przeładuj. Teraz sobie tam są. Tam stoi jakiś. Nie wiem gdzie. Nie mogę go... Tu jesteś. Skąd wy mnie tak... A bo wy tutaj sobie ten się skryliście. To macie przerąbane. O, ja nie lubię jak... I don't like cops! What the hell? Boom! <clears throat> No nie. I moje bombki też przy okazji wybuchły, więc trzeba stworzyć nową <clears throat> tarczę antyrakietową. <clears throat> Tarczę antyzjebową, że tak to nazwę. O ty kurde. O nie, za dużo was tam, za dużo.
Nie, nie, nie! Tak. Tam mogę go zes- zesnajpić w światło. Za chwilę, bo tam <clears throat> jeszcze do mnie wyjdą. Kurde, chciałem, żeby go skosić. Nie ten. No nie kamp się mi tam. Te dawaj, dawaj, zestrzel ich tam, boom. Headshot. Prosto w punkt. Dobra. Uwaga, kolejni. No nie wierzę. Ha, wierzę i teraz powinny... O tak! To było idealne. No kurde, miałem jeszcze tą tarczę. Dobra, moi kochani. Pójdziemy na YOLO z bazuką. I to w tym odcinku było na tyle. Yy, I chciałem was pożegnać i życzyć wszystkiego najlepszego z okazji yy, Świąt Wielkiej Nocy. Najpierw jeszcze wyjdziemy na YOLO. Zejdź, zejdź. No kurde, nie miejcie problemu. To ma tutaj... Oni mają. Oni też mają problem. Nie no, za dużo was tam. YOLO! YOLO na YOLO! YOLO! Więc to by było na tyle w tym odcinku i do zobaczenia.